I teraz
Aha.
zrobimy sobie parowanie zapachów.
Okej.
Czyli tak, ja wezmę sobie puszkę właśnie z tymi zapachami, do środka włożę smaczek.
Mhm. A.
I będzie to polegało na tym, na razie najpierw wezmę jeszcze puszkę taką zwykłą, bez zapachów.
Mhm.
Zaczniemy sobie od niej. I do środka proszę jakiś smaczek.
Tak, dobra.
Smaczek, tak. On wtedy pewnie poczuje ten smaczek, podejdzie sobie do tej puszki.
Poczekaj, już poczekaj.
Na razie też jeszcze nie mamy żadnych haseł. I wtedy to będzie puszka na ziemi.
Mhm.
Jak on sobie podejdzie do niej, to będziesz go bardzo mocno chwalić i rzucać smaczek tak, żeby najlepiej odbił się od puszki. Ja wiem, że ona jest mała. <laughs> W razie czego spróbuję zmienić ją na pudełko.
Nie, w razie czego ja po prostu większe smaczki zrobię.
Bo dzięki temu też będziemy się uczyć po pierwsze
Nie wolno!
wyniuchiwania jedzenia, a co za tym później pójdzie przy okazji jeszcze zapachów, no bo wciągając zapach jedzenia, no nie chcąc, nie chcąc będziemy sobie wywąchiwać też zapachy.
Mhm. Okej. Mhm.
Plus ładne oznaczanie próbki, bo to też na czym nam będzie zależało, to właśnie ładne oznaczanie próbki po to, żebyś ty później mogła stwierdzić, że faktycznie tam jest ta próbka, bo tak naprawdę szukanie zapachów jest pokazaniem przez psa nam, gdzie ten zapach jest.
Mhm. Okej. Mhm.
Bo później na zawodach czy na testach zapachowych zgłaszamy alarm, jak pies ma 10 pojemniczków i w jednym jest zapach.
Mhm.
I on musi ładnie oznaczyć tak, żebyś ty wiedziała, że to na pewno jest tutaj i żeby to zgłosić.
Mhm. Że to na pewno tutaj. Mhm.
Więc najczęściej się wprowadza target nosem, czyli że pies trzyma po prostu stabilnie nos przy pojemniku czy przy puszce i w ogóle przy zapachu.
Uff. On mi stabilnie, o Jezu.
<laughs> Zobaczysz, to się uda.
To się uda.
<laughs> To się uda.
Heniek.
Ma bardzo dobrą motywację, więc myślę, że bardzo dobrze będzie mu szło.
Super jesteś.
I co? Kolejne mogą być na przykład, żeby pies usiadł i patrzył się na przykład na dany przedmiot, no ale to powiedzmy jest mniej pożądane, mnie osobiście się mniej podoba, dla mnie to jest mniej konkretne, mniej jasne.
Mhm. Mhm. No tak, to na pewno. Mało, mniej precyzyjne jest.
Tak, dokładnie, dokładnie. Dobra, no to idźcie sobie też tam. Ja mu trochę popukam w tą puszkę, żeby wiedział, że do niej trzeba pójść. I jak do niej podejdzie, to od razu go nagródź i na start z powrotem.
Nie na razie.
Dobra?
No.
Dobrze, brawo, ekstra, super, brawo.
Super, super, super. Ale ej, nie zjadaj tego.
Tak, to nie. Dobra, idźcie sobie na start. Ja mu to przytrzymam.
Szkolenie z dogworku nie przewidziało żadnego żadnika. Heniek.
Nie, spokojnie, takie rzeczy się Uwierz mi.
Ale ja go naprawdę karmię w domu.
<laughs> Dobra, dobra. <laughs> Podejdziecie sobie, raz mu dasz smaczka i z powrotem, dobra? Dobra. I możesz mu powiedzieć szukaj.
Szukaj. Szukaj. Szukaj. O Jezu, kapali. Szukaj, super, chodź.
Dobrze. Super.
Chodź, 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 super.
Rękę sobie schowaj gdzieś z tyłu, żeby on nie skakał do niej, nie?
Czekajcie, bo no.
<laughs>
O Boże.
Dobra.
Jesteś, Heniek, niemożliwy, po prostu popłakałam się już ze śmiechu, dobra. Nie, siad. Z tyłu, dobra. Szukaj, szukaj.
Dobrze, super.
Super, ale nie, a wypluj.
Dobra, jeszcze raz.
Chodź, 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 chodź. Czekaj, siad, siad. No dobra, będzie trochę tyłem, ale nie szkodzi.
Dobra.
Szukaj.
Dobrze, brawo, super, ekstra.
Super, super, chodź, chodź, chodź.
Brawo, brawo.
Super pies, super pies, super pies, tak.
Dobra, szybko go zabieraj po prostu, bo teraz fajnie mu poszło, nie próbował nawet łapać zębami, więc po prostu szybko go zabieraj później jak ten.
Jej. Tak? Czyli podejść i z powrotem.
Tak.
Dobra, siad. Super.
Bo na razie jest za dużo emocji, żeby mu robić dłuższy target po prostu.
Mhm.
No.
Szukaj, szukaj, szukaj. Szukaj. Super, chodź.
Dobrze.
Brawo. Super, Heniek, super, brawo.
Dobra. Jeszcze raz ostatni i weźmiemy sobie próbkę z zapachem.
Siad, siad.
Dobra. Tylko spróbuj go nagrodzić wtedy, kiedy bardziej będzie na puszce.
Na puszce.
No.
Okej, dobra.
Wiem, że ciężko będzie zobaczyć przez futro, <laughs> ale dobra.
Dobra. Damy radę. Szukaj. Szukaj. Szukaj.
Tak, brawo, ekstra.
Super! Nie puszka! Super, super, super.
Dobrze, czekaj, czekaj, czekaj. O, super, nagrodź go jeszcze raz.
Super, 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 Henryk. O, czekaj, bo się czapka O, super, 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 super. Wypadło ci z pyska, Boże słodki.
Dobra, czekaj, aż wróci. Dobrze, super, brawo, ekstra i z powrotem.
Super! Super! Chodź, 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 chodź.
Bardzo ładnie.
Super, super.
Dobra, teraz biorę z zapachem, cały mikser zapachów i z jedzeniem w środku.
Super, Henryk. My nie jesteśmy.
I będziemy z grubsza robić to samo.
Dobra. Dobra. <laughs> Heniek. Fajnie, co?
No pewnie, że tak.
Czekaj, żeby rozdwoić ciasteczko. No, siad. <laughs> Tyłem, dobra.
Generalnie jeszcze taki fun fact, na przykład ja mam do rutyny startowej zakładaną specjalną apaszkę. Wtedy piesek po prostu wie, że Będzie robione, nie będzie wąchane.
O. Okej. Fajne.
Tak, może być specjalna smycz, specjalne szelki, coś takiego, fajny wyróżnik.
Okej, okej.
Jak mu nie będzie przeszkadzać apaszka na przykład.
Tego nie używamy, ona jest tak bardziej właśnie do weterynarza.
Dobra, bo generalnie później będzie potrzebna długa smycz, tak z 5 metrów byłaby fajna.
Mhm. Mam ósemkę taką długą.
O, no to też spoko. Jak będziesz w stanie dobrze nią manewrować, bo będzie skomplikowane, nie?
No, dobra. To się okaże.
Żeby starać się jednak, żeby to między łapy wchodziło.
A lepsza byłaby taka rozciągliwka, bo taką też mamy.
Będzie ci ciężko wtedy go zatrzymywać w odpowiednim momencie.
Okej. To spróbujemy tą długą, jak mi najwyżej nie będzie jakoś ekstra szło, to spróbujemy tamtej. Coś wymyślimy. Nie, siad.
Dobra.
Siad.
Uwaga.
Szukaj.
No. Dobrze, brawo, super, ekstra.
Super, super, Henio.
I możecie iść ostać.
Chodź, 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 chodź. Musimy się
Tak sobie też unikać, bo on się zaczyna frustrować przy tym i dlatego bierze pod zęby. No bo nie wie, co z tym zrobić i daj mi jedzenie, nie? <laughs>
Okej, moje skarby, dobra. Siad, Henio. Się jeszcze musimy nauczyć ładnie siadać i w ogóle wszystko musimy się nauczyć. Siad, siad. Super. Super, dobra.
Dobra, skupię się.
Jeszcze więcej zapasów jest. Siad. Super.
Bardzo ładnie, super, brawo.
O,
<laughs> Wykrztuszone dwa razy, jeden.
nie w tę dziurkę. Nie, nie w tę dziurkę, no. Ojej, no już.
Dobra, zrobię myk i usunę jedzonko ze środka.
Aha. Poczekaj.
Sprawdzimy, jak mu pójdzie.
Siad, Henio.
Wierzę w niego.
Siad. O, czekaj, widzisz, Nitka rozrzuca ciastka. Boże.
Nie no, spoko.
Powoli, powoli.
No, niech zje sobie. Nie chce się napić przypadkiem?
Jakby chciał, to by...
Dobra. Bo niektóre psy to tak, wiesz, tunelowe jest wtedy w trakcie pracy.
On na razie jest spoko.
Brawo, super ekstra!
Super, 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 chodź.
Ekstra pies, ale pięknie.
Chodź, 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 chodź.
No to pójdzie teraz jak burza w takim razie.
Super, Leszek, jesteś super. Ile ciastków dzisiaj, gdzie?
Brawo.
No.
Jak teraz sobie też tak fajnie podejdzie do tego, możesz mu dać nawet kilka smaczków przy tym z ręki i z powrotem.
Aha. Okej. Dobra. Chodź, chodź. No zaczynamy siad. Super.
Możesz go tak nakierować, żeby miał twarz w tą stronę.
Tak by było dobrze. No czekaj, czekaj, siad, siad.
O! O! No i widzisz, da się.
Super, dobra, wszystko się da.
Uwaga.
Szukaj, szukaj. Super, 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 chodź.
Tak, pięknie, brawo!
Chodź, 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 chodź. Super pies, super pies.
Dobra, w takim razie teraz musisz sobie wymyśleć hasła.
Okej.
Pierwsze hasło na zaczęcie szukania, później hasło potwierdzające i kończące poszukiwania.
Aha. Coś podpowiesz, jak z praktyki najlepiej?
Ja mam na przykład sniff na początek, mam yes na potwierdzenie i finish na koniec.
Okej.
Może być na przykład jeszcze zapach, może być niuch, może być
Aha.
Bo to pierwsze jest, rozumiem, takie, jak normalnie mamy szukaj, to to pierwsze ma być na zasadzie szukaj, tak?
Tak, tylko przeznaczone tylko i wyłącznie do tych próbek zapachowych. Do tego cynamonu, pomarańczy i gimbira.
Okej, czyli to nie może być szukaj, bo w domu sobie też szuka różnych innych rzeczy.
Tak, ono jest do zapachu, tylko i wyłącznie.
Okej, okej, okej. I żebym ja to pamiętała. Czy ty mi zapiszesz?
Dobrze by było.
<laughs>
<laughs> Akurat przy noseworku jest ich mało, jakby na tym praktycznie kończymy, jeszcze jedno tylko będzie, ale na razie go nie wprowadzamy.
Dobra, to zróbmy tego sniffa na początek, bo to będzie takie, myślę, że ten...
No.
Okej, zróbmy jak powącha, bo to jest też takie w sumie jakby logiczne, że okej.
Mhm. A nie używacie nigdy okejki?
Nie, nie, okejki nie używamy.
Dobra.
I ten finish taki to ma być na co? Na to, że on odchodzi, tak?
Może być na zakończenie już przeszukania. Finish, over, nie wiem, wystarczy dość.
Okej.
<laughs>
Stary, ty jeszcze będziesz po angielsku rozmawiał ze mną normalnie.
Po angielsku są fajne, bo raczej się nie mówi do psa po angielsku zazwyczaj na co dzień.
Po angielsku porozmawiał. Dobra, zróbmy tego finisza, bo to będzie takie, że koniec i to będzie wiadomo, że to jest koniec.
Tak.
Chodź tu, chodź.
Dobra. I teraz?
Teraz jeszcze musi matka to pamiętać, dobrze.
Tak. I teraz będzie sniff na początek.
Okej.
Jak podejdzie...
Ale on nie będzie wiedział w ogóle. No zobaczymy.
On nie musi na razie jeszcze wiedzieć, o co chodzi. To będzie podkładane po prostu. On będzie miał już teraz taki automat, bo było cały czas szuka i podchodzimy do rzeczy.
Okej. Okej.
On teraz pójdzie po prostu jak rura do tego, nieważne co powiesz.
Okej. Ale usłyszy ten sniff, czyli jakby jemu się to styk zrobi.
<laughs> Tak.
Dobra.
Tak, styknie się to, tak.
Okej.
Więc tak, sniff na początek, OK na oznaczenie i podejście do próbki i finish, jak będziesz zaczynać wracać.
No siad, siad. Mhm. <laughs> Pewnie znając życie coś pomylę, ale dobra, no to spróbujemy.
No spokojnie. No.
A czy ty pukasz, czy już bez pukania?
Spróbujmy bez pukania.
Spróbujemy bez pukania, dobra. Aha, ale to nie będzie miał pukania, ani nie będzie miał...
Ale podejdziesz, to zrób krok po prostu w tą stronę.
No dobra. Okej. Sniff.
Nie pokazuj mu jedzenia, bo go dekoncentrujesz. No, dobrze, no i wróć.
Okej, tak. I finish?
Finish, tak.
Finish. No super! On nie wie, co to w ogóle jest.
No nie musi, dojdzie do tego.
Stary, może byś się wody napił, bo tą ślinę masz taką dziwną. Chodź, napijemy się wody, chodź. No, wody? Nie? No to nie, dobra.
No to nie, nie ma czasu, ja wiem.
Nie ma czasu, jest żarcie, są emocje.
Ania, jak będziesz startowała, to powiedz, bo ja muszę wiedzieć, kiedy.
O Jezu, nie nagrywaj naszej klęski tutaj początkowej. To trzeba nagrywać, jak już będzie po prostu on tu wszystko mówił po angielsku, co robi.
Ale to i tak już się nagrało, więc... <laughs>
Siad, siad, Heniu, siad, siad, super, dobra.
Dobra. Uważaj na jedzenie, nie trzymaj tutaj, bo widzisz, że on będzie skakał do niego.
No, chodź.
I nie będzie się koncentrował na tym, czego ma szukać, tylko na tym, że już ma gotowe jedzenie w ręce, jak mu się uda doskoczyć i zjeść, to będzie jego, nie?
No, chodź. Siad, siad. To będzie jego, no dobra.
No, dobra.
Dobra, to zaczynamy. Skup się.
Ja mu puknę raz.
Sniff.
Dobrze, brawo!
Okej, finish.
Ekstra, ale to było mega już.
Super, brawo, pies.
To było Bardzo profesjonalne.
Jest.
Bardzo profesjonalne.
Uuu, moja myszka, super. Dobra, nie ma, nie ma, nie ma. Chodź tu, chodź.
Dobrze. <laughs>
Chodź, chodź, siad, siad. Ale przodem.
Ale jedzenie jest z tamtej strony.
Boże, słodki Henryk, chodź. No, siad, siad, siad. Henryk, siad. Siad.
No teraz przypomniało mu się.
Super. Super. No powiem, że wie, co zrobić.
Dobra. Dobra, to tylko przypominam.
Dobra.
Sniff.
Tak, pamiętam.
Jak podejdzie, dasz mu OK. I jak poczekasz chwileczkę. Jak wróci do tej puszki, to chwal.
Poczekać.
I daj jedzenie.
Czyli jak podejdę, to jeszcze go nie chwalić, że super, że podszedł, tylko dopiero jak podejdzie, dotknie noskiem, to dopiero wtedy.
Podejdzie, powiesz sniff, podejdzie, dotknie nosem, czy tam zbliży się do tej puszki, powiesz mu ten marker potwierdzający, czyli OK, dasz mu jedzenie, poczekasz chwilę, on się znowu wróci, pochwalisz go tylko wtedy słownie, bez markera, dasz mu jedzonko i powiesz finish i kończymy.
Mhm. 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 Okej, dobra. Mhm. A, dobra. Dobra. O. Mhm. Dobra.
No.
Chodź no tu, kolego, chodź, chodź. Czekaj, bo się...
Zrobimy w ten sposób, bo pewnie ciężko będzie ci trafić tak, żeby rzucić do tego, nie?
Będę próbować w domu. <laughs> Chodź.
Jak coś, to mogę ci spróbować pokazać jeszcze później na koniec.
A chętnie.
No.
Siad. Ale
<laughs>
Cwaniaku mały, w drugą stronę. Chodź, nie wykorzystuj, że matka jest, że tak powiem, manualnie lewa. Siad.
Oj tam, oj tam.
Siad.
Dobra.
Super, dobra, czekaj, mam wszystkie te w ręce, dobrze, w ręce. Dobra, skupienie teraz. Sniff. Okej, super.
Staraj się bliżej rękę jeszcze puszki.
A puszki?
Jak dotknie, jak on dotknie.
Nie. Tu, super.
Dobrze, brawo i koniec.
Finish. No, super.
Dobra.
Oj, moje malutkie. Dobrze, trzeba będzie ćwiczyć dużo.
Jedna rzecz. Trzeba będzie ćwiczyć. Jedna rzecz, jak on ma sam wrócić do tej puszki.
No właśnie.
Więc ty chowasz rękę z jedzeniem, bo będziesz miał pewnie ze 2-3 smaczki w ręce, więc chowasz rękę do tyłu, on się wraca i dopiero wtedy ręka wędruje do puszki.
Aha. Aha. Okej, dobra.
Nie dotykasz puszki, tylko jak najbliżej tą rękę z jedzeniem i wtedy jak go nagradzasz po prostu, wtedy najbliżej ręka z jedzeniem puszki, żeby wiedział, że chodzi o to.
A, okej. Dobra, dobra. Spróbujemy. Siad, siad, siad. Super. Było super. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. No i jeszcze raz. Siad, siad, siad. Dobra, super jest. Sniff.
O, super!
Dobrze.
Do tyłu, tak?
Mhm. Czekaj. Czekaj. Poczekaj. Poczekaj. No spokojnie.
Gdzie poszła?
Diabeł płytka jak coś. No. No. Najpierw powiedz, a później wyciągaj. Czyli powiedz najpierw, że dobrze, a później wyciągaj.
Okej, dobra.
Dobrze, brawo, super.
Dobrze, super.
I okej.
O, chodź, finish, finish.
Brawo.
O, Jezu, buta mi zdjąłeś.
Dobra.
Jezu, Jezu, dobrze.
Ostatnia powtóreczka, bo widzę, że stara zmęczona już.
Dobrze, dobrze.
<laughs>
<laughs> Stara już, o, starą brzuszek boli, ale daje radę. Siad, siad, siad. Dobrze, opanujemy też siadanie przodem. Chyba się będziemy musieli dużo nauczyć, stary, i ty, i ja. Czekaj, może tak. Siad. O Jezu, siad.
Dobra, ja mu teraz nie będę pukać. Po prostu podejrzysz.
Sniff, sniff, sniff.
Podejdziesz, no. Tak, tylko.
Mhm.
No, i
A za co dostawałeś ciacho? Trzeba tam puknąć na dole, nie. Nie.
No, co tam było? O, super, dobrze.
Super.
Jeszcze raz. I wtedy dajesz mu ok już.
Okej, super.
Dobra, brawo, ekstra.
O Jezu, ała, ała, finish, dobra, Jezu, o kurde.
Trochę na odwrót miało być, że najpierw ok, a później chwalenie. Jak się wróci drugi raz, ale to jest. Dobra.
Kurde, ty jesteś po prostu żarłoczny strasznie.
Ja myślę, że na tym skończymy.
Jezu, słuchajcie, no po prostu mi prawie rękę ugryzł. Henryk, widzisz?
Spoko?
Słuchajcie, ja będę musiała się po prostu... Dobra, sniffa nie było, więc... Albo dobra, sniff. Okej.
I dobrze, dobrze, dobrze,
Dobrze,
Ja.
dobrze, dobrze, super.
super, dobrze, masz jeszcze jednego, super.
Brawo. I odwróć i finish.
Finish.
Brawo, brawo. Bardzo ładnie.
Mi się to wszystko popierdzie.
Brawo, Ania.
No, odwróć jeszcze raz, żeby sobie tak z pędu poszedł.
To ja widzę, że największy problem to nie dla niego, tylko dla mnie.
Zawsze tak jest.
Dobra.
No i finish teraz.
Sniff.
Mhm. O, dobrze.
Okej. Jeszcze raz mu rzucić puszkę, czy...
Poczekaj.
Okej.
Teraz już dobrze tylko. Pochwalę tylko.
Dobrze, super, dobrze, dobrze.
I jedzonko. I odwróć, finish, no.
Finish? Finish?
Brawo.
Czy ja mam, bo ja, to mi się myli, czy ja mam mu od...
Tak? Jak nie ćwiczysz, to puszka do góry, żeby nie miał kontaktu z puszką.
A, okej. Mani już okej, jest za dużo.
No.
Sniff?
Okej.
Bardzo dobrze. Mhm.
Dobrze, super. Finish.
Dużo smaczków trzeba sobie przygotowywać zazwyczaj. Ale teraz było już spoko. Bardzo fajnie.
Dobra.
No tam ma jeszcze jednego. O.
Super, Henryk. Super, Henryk. Aha, czyli że jak nie ten, to to bierzemy, tak? Dobra.
Tak.
Jezusie święty.
Do góry możesz... No, na przykład.
Smaki mi się kończą.
<laughs>
Dobra, to chyba jeszcze raz, bo mi zostało, muszę sobie dobrać.
Mhm.
Czekaj. Dobra. Sniff.
Mhm. Poczekaj. Daj mu szansę. <laughs> Mhm. Myśli, myśli. No to.
Okej.
Dobrze, brawo.
Dobrze, super, super. Finish. Tu mi się coś...
Też mu możesz odbijać. Jak mówisz dobrze, super, to też odbijać.
To też mogę odbijać.
Tak.
Okej, dobra.
Ale widzisz, dałaś mu trochę czasu i doszedł do tego.
Aha, i zczaił, skumał są.
No.
Dobrze, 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 dobra, super. No wiem, powinnam to była zabrać.
Ale to nic, nic, nic. Nagrodziłaś, więc spoko.
Ciastki mi się skończyły, czekajcie, muszę sobie dobrać więcej. Jeszcze raz mu zrobię. Też nie dość, że jest kwadratowy, to jeszcze będzie bardziej kwadratowy.
No, myślę, że nie będzie miał problemu z motywacją, nie? No. Dobra. No to odrzuć, albo podziel sobie na mniejsze kawałki po prostu później te smaczki.
Okej, no tak bym sobie to na chwilę.
Jezus Maria, rób mi, rób mi, rób mi, matka.
No.
Ale myślę, że pójdzie do spanka później.
O, chyba ja już, co?
Bo pieski strasznie się męczą.
Przy wąchaniu, tak.
No.
Dobra. Sniff.
Mhm. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. No. Daj szansę. Myślę, myślę, myślę. Mhm. Dobra.
Okej, super.
Mhm. Poczekaj, aż wróci.
Dobrze.
Dobrze, brawo.
Super, Henryk.
Jeszcze raz. Dobra. No nie, nie, jest okej, jest okej.
A, jeszcze raz, okej, dobra. A, że finish, bo nie skończył.
Nie, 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 nieważne. Po prostu następnym razem jeszcze możesz poczekać na przykład aż dwa razy się wróci.
Dobra. Okej.
Znowu dobrze smaczek i finish.
Szlak jasny. To jest jakaś masakra.
<laughs> No.
Co ja mam zrobić z tym okejem? Ja muszę to zmienić.
Ja.
Ale on się już nauczył na okej.
Albo good. O.
Nie, jeszcze to mu się nie utrwaliło aż tak.
Nie nauczył się.
Nie, nie, nie.
Dobra, to jedziemy jeszcze raz.
Good.
Sniff?
Już zmęczony.
Ja! <laughs> Yeah, dobrze, dobrze, dobrze. Finish.
Dobra.
Brawo!